Witajcie w kolejnym odcinku, w tym odcinku jestem w Car Dealership Tycoon. Zostawcie suba z dzwonem, aby być na bieżąco, wpadajcie na Discorda, na mojego TikToka oraz na grupę na Robloxie. I zostawcie takiego dzwona, żeby być na bieżąco. A jak nie zostawicie, no to nie będziecie na bieżąco. A ja się dowiedziałem, o co chodziło z tym update'em z interiorami, więc wam pokazuję. Teraz muszę ściszę. To jest nowy samochód jakiś. I to z tym interiorem chodziło o to, żeby będą samochody dodawane ze środkiem, żeby było widać. Ja myślałem, że to o budynki chodzi. Dlaczego to wiem, wam mogę powiedzieć. Dlatego napiszcie w komentarzach, co byście chcieli w kolejnym odcinku, bo ja serio powoli nie mam co nagrywać. I muszę trochę myśleć, żeby coś nagrać, zanim coś nagram. O, o to samochodzie. A ten wyścig, który ten dodali jako normalny wyścig, dobra. Teraz wiem. Jeszcze. Tu jest zdecydowanie spoiler, widzowie. O kurwa. To nowy samochód wygląda coraz lepiej z tego, co widzę. Dobra. Teraz biorę kolejny samochód, który kupiłem, żeby wam pokazać, a za chwilę kolejny. To tak ciekawie brzmi. Bez dachu. Więc proszę tylko. Nie ma żadnego spoilera, czyli to jest fajne. Fajne. To niby spalić ze sobą na chwilę uderzenia, ale mi się nie chce, czas nie sprawdzimy. Nie, niestety. Ale fajnie, jakby tak dodali, to naprawdę samochody. Teraz sprawdzimy prędkość maksymalną tej fury.
To ja to sprawdzam tak. Prędkość 254, a to 272. Następny to będzie ten. Tylko teraz wiedź. Niebieski mój ulubiony kolor w ogóle, widzowie. To nie chcę mi się tym jechać, więc to zrobię w inny sposób. Aha. Dobra, no to zrobię to w szybszy sposób. Bo mi się nie chce jechać tam tak wolno 49 godzin 50. Dobra. To jest w tym odcinek, no to ja to nagrałem w wakacje. Nie. Jeżeli chcecie starsze, to już nie musi być wakacje. Po co ja bym to mówił? Kurwa. To się stało. Klakson jest Dobra. Klakson ma chyba nawet taki sam przycisk każdy pojazd. I to chyba mówiłem, jakie to ma przyspieszenie. Dragon to 246. Fajnie tutaj wyglądają w interiorami samochody. Ale też fajnie, gdyby mieli trochę mapę i do tych budynków dało się wejść, też by było fajne. No teraz zbieram hajsik na ten samochód. To Porsche 539, Perusa 539. Ale dobra. Lecimy. Teraz no. Niech będzie. Dobra, lećmy z tym samochodem. Niech będzie ten. My sobie trochę pojeździmy. Ale sobie porobimy wyścigi. Poza drogą niech będzie pierwszy. Poza drogą, następnie góra.
Lepiej, przepraszam za wszystkie odgłosy w tle. Ale nic na to nie poradzę. 2 sekundy. 0. 5 okrążeń. Najlepiej jest zabrać. Zresztą najwięcej sobie mogę zrobić. Więcej osób zawsze jest w sumie lepiej, bo jeszcze więcej może zarobić. Mam też samochód terenowy do tego wyścigu i to jest jeden z najszybszych moich. Więc muszę teraz trochę uważać, żebym zaraz nigdzie nie spadł. Dobra. Widzowie. Pochwaliłem dzień przed zachodem słońca. Jest, wjechałem. Udało się. Ten wyścig nie jest aż taki duży, taki długi. Jest krótki w miarę. Więc to jest fajne. Oczywiście jedno okrążenie mi chodzi, bo to chodzi o długość, o czas, no to nie powiedziałbym. Kurde. To nagrywanie sobie trochę przesunę, żeby było mi lepiej. Ale dobra. <clears throat> Napiszcie w komentarzach, czy się cieszycie z wakacji. Jak to by się nie cieszył. I wpadajcie jednak na mojego TikToka. Tam różne ciekawe rzeczy się pojawiają. Kurde. Wyciąłem to za chwilę. Też tak czuję, że się za chwilę gdzieś tutaj wyrąbię. I muszę na nowo jechać. Zawsze jest inna trasa. Dobra. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie serię ze stuntów w Robloxie. Jak taka była, no to tą serię przywrócimy, bo jeszcze nie wiem, czy była, czy nie. Zero. A ten wyścig zawsze się muszę tutaj wywalić. Chociaż raz. A tam w tamtym miejscu też. To są w sumie trzy miejsca, na które muszę się wywalić na tym wyścigu. Jak robię 5 okrążeń, bo jak mniej, no to nie wywalę się na wszystkich. To jest to miejsce, to przede mną i to za mną, co się wywaliłem. No. Znowu się tutaj wywaliłem. Normalka. Dobra, widzowie.
Przynajmniej mam szybką furę w miarę. Ostatnie okrążenie, mam nadzieję, że się już nigdzie nie wywalę. Dobra. No. Bo to się nigdzie nie wywaliłem. Jeszcze sobie samochód zepsułem. Muszę sobie na nowo go zrespić. Mów mi mistrz. Mów mi drive mistrz w Robloxie. Bo tyle ile razy ja się na tym wyścigu wywalę, no to chyba nikt się na tym wyścigu nie da tyle, nie wywali tyle razy. To też zależy od szybkości. Wiadomo. Albo zrobię sobie inny teraz wyścig. Może jeden policji, ale... No niech będzie ten. Start. 1.8. To jest chyba długość. Sam nie jestem pewien. Ta góra w sumie widzieliście tą trasę. Która jest jeszcze większa tego wyścigu góra. Dobra. Startu poszło. Start taki szybki? Ten wyścig tak szybko poszedł. To był najkrótszy wyścig. Dobra, nieważne widzowie. To było na tyle tego odcinka, więc pa, do kolejnego. Czołem!